Dzień dobry. Piotr z tej strony, pasieka na Skarpie. 24 lipca 2022. Kolejny ciepły dzień. To już chyba ostatnie moje odkłady. To już takie odkłady w sumie robione trochę inną metodą. Tutaj z tych rodzin, pierwszych moich rodzin, w tych dwóch ulach zrobiłem z tych matek, starych matek, bo to jeszcze jest niebieski opalitek, zrobiłem odkłady. A tu poddałem, o, ciężko mi się myśli, od rana, od piątej przy ulach robię, a jest 12. Więc robiłem odkłady z tych rodzin, a tu poddałem świeżo złożone jajka i pociągnęły sobie mateczniki. Część mateczników przeniosłem do tych właśnie odkładów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest to jakiś eksperyment. I tutaj 5 odkładzików będą zimowane tutaj matki zapasowe. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy to się uda ten eksperyment, czy nie. No i tak jak powtarzam to w każdym odcinku, jestem początkującym pszczelarzem. Uczę się dopiero, jest to dopiero mój czwarty sezon. Nie bierzcie ze mnie przykładu. No i tyle. Także tak to wygląda. Nie zacząłem jednak podkarmiać rodzin, bo się okazało, że zaczęły coś nosić. Jest to jakiś taki ciemny nakrop. Pszczoły szaleją, wróciły nadstawki. Wróciły nadstawki. Pszczoły latają jak szalone. Nawet nie wiem, czy nie więcej jak... no, więcej pszczół też może niż było na tym, na akacji, ale obloty są codziennie, cały tydzień mocno latały. Nie to, że zalewają jakieś gniazda, ale jest coś. Może to już nawłoć, bo tak jak widać tutaj nawłoć zaczyna już kwitnąć. Wiem, że są tutaj u mnie różne odmiany tej nawłoci. Chyba że gdzieś latały, bo w sumie tak, na początku tygodnia to latały gdzieś, tak jak patrząc, to tu gdzieś w prawo, nie wiem, może jakieś pole, bo są pola niecały kilometr stąd, więc może tam jakaś gorczyca, może coś innego ktoś posadził i stamtąd targają. Teraz zmieniły już trochę kierunki, więc nie wiem co. Zobaczymy. Coś ciemnego. Chyba że w lesie, bo też gdzieś coś czytałem, że to nie tylko z lipy, może być z jakiegoś tutaj, nie wiem, buku, dębu, bo jest tu trochę drzew, może to jakaś spać. A zobaczymy. Dobra, tyle na dzisiaj. Miłego dnia życzę i do usłyszenia. Przed domem to oblatują kończyny, ale to nie te ilości, co w ulu się znajdują.